Płynie w jednej kapsułce. Bulmak Cardio jedyny z pełną dawką magnezu i omega trzy dla kompleksowej ochrony Twojego serca.
Oj, to jest...
Sponsor programu Grupa P P S kibicuje polskim siatkarzom.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć do siedmiu to wyniki dwóch setów, które za nami w spotkaniu Polska-Izrael. Prowadzimy dwa do zera. Ten drugi set wreszcie wyglądał tak, jak sobie to zakładaliśmy. Taki scenariusz przewidywaliśmy, właśnie narzucony swój styl gry. Ostra zagrywka, która powoduje taką, a nie inną grę reprezentacji Izraela i tak też w rzeczywistości było. Ustawienie naszej drużyny nas interesuje. Jacek wraca, Milena Radecka, jest Katarzyna Skowrońska-Dolata, jest Klaudia Kaczorowska, zostaje Karolina Kosek. Nie ma zatem Katarzyny Jaszewskiej, która w szóstce rozpoczęła to spotkanie.
Łączy się gnojek dalej to będzie. Dopiero zaczną się nawalać, nie?
Jest Berenika Okuniewska, no i pewnie będzie Agnieszka Bednarek-Kasza, zaraz się o tym przekonamy. Mamy kontratak. Mamy drugą linię, no i mamy Klaudię Kaczorowską. jeden do zera dla Polski.
Bardzo dobre tempo tego ataku. Mamy nadzieję, że ten nasz zespół po tej pierwszej partii takiej dość, dość ospałej już będzie, będzie prezentował się inaczej. Ten poprzedni set zresztą.